Ach, jak już mówiłem, państwa dzieci mają ogromną wyobraźnię. Ale cóż, no więc do widzenia, życzę miłego dnia. Trzymajcie się, dzieciaki. Do widzenia. Boże, co tu się działo? Zaraz wybuchnę. Normalnie zaraz, spokojnie, nie teraz. Teraz musimy pojechać do szpitala. No, masz rację. A wy jedźcie z nami, chodźcie. No właśnie. Tak, już idziemy. Koniec. Wystąpili Horsea, Snake Junior, Tadzio, Kitty, Kubuś, Daki, Trixie, Dziwny Pan, Tata Horsei, Mama Horsei oraz Mama Kubusia.